Czego narcyz Ci zazdrości? Można powiedzieć, że wszystkiego, co odbiera mu blask. Wszystkiego, co sprawia, że światło i cała uwaga, atencja, te wszystkie reflektory uwagi nie są skierowane na niego. Narcyz po prostu nie może ścierpieć, że jesteś od niego lepsza, ładniejsza, bardziej kompetentna, bardziej lubiana, zorganizowana czy życiowo skuteczna. To samo tyczy się narcyzek i mężczyzn. Narcyzki zazdroszczą swoim partnerom, ale pokazują to w bardziej subtelny sposób, korzystając z zasobów mężczyzny i nie przyznając się do tej zazdrości. Natomiast mężczyźni, narcyzi, najczęściej robią to bardzo jawnie i bardzo bezwzględnie. Narcyzi generalnie są bardzo zdenerwowani, że w czymś jesteś po prostu lepsza czy lepszy. Umniejszają więc twoje dokonania, konsekwencje i kompetencje, twoją skuteczność życiową, zdane egzaminy albo dobrą pracę, sukcesy i osiągnięcia, jednocześnie pokazując swoje i będąc bardzo niezadowolonymi z tego, że ty do czegoś dążysz, jesteś ambitny, zmotywowana, chcesz się rozwijać, czy po prostu nawiązujesz dobre relacje z ludźmi, ponieważ narcyz udaje, kopiuje i nie ma empatii albo ma bardzo ograniczoną empatię, jest bardzo zazdrosny o relacje z ludźmi, że właśnie jesteś lubiana czy lubiany, bo on tych relacji nie potrafi nawiązać. W domu jest w związku z tym dla ciebie niemiły, złośliwy, obrażony, sfochowany i bardzo nieprzyjemny, a ty pytasz, o co ci chodzi, a on po prostu albo zamyka się w sobie, jak narcyz ukryty i zabija się swoimi myślami, nierzadko również ciebie w tych myślach zabija, czy w jakiś sposób torturuje, a narcyz wielkościowy najczęściej dąży do konfrontacji, więc czepia się, musztruje i masz wrażenie, że stąpasz po cienkim lodzie, po skorupkach jaj i musisz chodzić na paluszkach. W związku z tym zobacz, czy narcyz umniejsza twoim oczekiwaniom, czy chowa twoje dyplomy, czy chowa gazety, w których jesteś, czy nie komentuje twoich osiągnięć, artykułów, czy innych sukcesów, ponieważ właśnie w mniejszej lub większej wersji zawsze cię zdewaluuje, poniży i sprawi, że będziesz czuła się nie tak ważna czy nie tak ważny. Moi pacjenci mają wrażenie, że w domu są nikim, a wychodząc z domu narcystycznego nagle stają się dobrym, wspaniałym kolegą, znakomitym pracownikiem, świetną osobą, dobrym człowiekiem, generalnie fajnym i takim, z którym chce się mieć relacje, a kiedy wracają do domu, nagle czują się jak nikt, jak ktoś kompletnie bezwartościowy, brzydki, nie taki, z deficytami, z dziurami, niewystarczający. To jest właśnie to, że narcyz oczekuje w swojej zazdrości, że ty zrezygnujesz ze swoich kompetencji, że ty umniejszysz siebie, żeby on nie czuł się źle z tym, że masz takie sukcesy i kompetencje, natomiast nie wymaga zupełnie od siebie tego, że on będzie pracował nad sobą i będzie miał swoje osiągnięcia. To znaczy ty musisz schować siebie i to, kim jesteś naprawdę, musisz schować wszystkie swoje wartości, bo wtedy będziesz przez narcyza czy narcyzkę karany, karana, albo po prostu nie mówić o tym, ponieważ narcyz chce się czuć z tobą dobrze i na pewno nie możesz być w niczym lepszy, piękniejszy, wspanialszy, skuteczniejszy od niego czy od niej. To jest właśnie narcystyczna zazdrość. Jeżeli czujesz, że ten temat dotyczy Ciebie, zobacz moje rolki, obejrzyj moje wykłady i przeczytaj moje artykuły. A jeżeli potrzebujesz konsultacji, zapraszam Cię na sesje terapeutyczne. Ewelina Naturia Pańczyk.